1 kwietnia 2023 rok, sobota. W lesie tu stoisz, dziewczyno, i słyszysz me słowa. Prosisz o wsparcie, o zrozumienie, o oczyszczenie dla siebie i tych wszystkich, którzy są z tobą w tej drodze rozwoju i siebie, siebie, siebie rozświetlenia. Tych, którzy chcą i tych, którzy mogą. Prosisz o to dobro, o tą miłość, o tą mądrość i o pomoc konkretną tu prosisz nas. Więc my do Ciebie przychodzimy i czujesz nas, czujesz całym swym ciałem. To wszystko w Tobie od dawna już gra. A Ty wciąż patrzysz i patrzysz i czasami płaczesz, gdy zwrotki nie widzisz, gdy ludzie tacy uparci i zagmatwani i poplątani, gdy słuchają Twych słów, a cały czas niegodność jakąś czynią. Gdy nie widzą tego światła, które obok stoi, gdy tego nie czują i myślą, że to do nich nie są kierowane te słowa, że oni są już ponad to. A jednak do nich mówię te słowa. Ja przecież szanuję siebie. Na darmo swej energii nie rozdaję byle komu. Słyszą te słowa ci, którzy tego potrzebują. Ja swą energię ukierunkowuję do tych, którzy mają to usłyszeć. A jeżeli słyszą, to mają już świadomość, co trzeba zrobić. Nie będziesz się wypierał, człowieku, już, że nie masz tej informacji czystej, bo ja ją właśnie wysyłam. Ja poprzez ciebie to robię, dziewczyno. A ty czujesz to w swoim ciele. Czujesz tak wyraźnie i mocno. Dlatego ono tak czułe na te wszystkie niegodziwości. I może się zastanawiasz, Nad wieloma wyjściami, drogami, czy nie zakończyć i nie rzucić tego po prostu i już nie świecić tam, gdzie tego nie doceniają. Znam te uczucie przecież. Byłem to już na ziemi. Byłem i rozumiem to doskonale. I wiem, co w tobie gra. Ja zawsze będę z tobą. Jesteśmy połączeni. A czy inni będą z nami, to przecież ich wybór jest. Ten świat jest niezmierzony, istot tak wiele. Ludzi i zwierząt, i roślin, i tych, którzy jeszcze nie wszyscy widzicie, ale oni są. Świat jest tak bogaty. Odkrywasz każdego dnia te nowe, dobre dla ciebie rzeczy. A ja tu proszę, skupiajcie się na tej dobroci. Tam swoją uwagę dawajcie. Nie przejmuj się, droga dziewczyno, że ktoś nie chce już z tobą iść. Nie przejmuj. Gdy stare odpada, to nowe przychodzi. Nową przestrzeń otwieram więc przed tobą. Nową. Obcinając te włosy, stare zostawiłaś. Wiedziałaś, że zmiana tutaj nastąpi. Już dawno to chciałaś zrobić. I zawsze tą zmianę twój wizerunek pokazuje. Zawsze. Te ciało jest niezmiernie istotne. Dbaj o niego. Dzisiaj to mocno poczułaś. Rano. Dbaj, dbaj. Ono potrzebuje też twojej opieki. Tego pogłaskania, tego utulenia. Przez ciebie samego, człowieku.
I tak ci powiem, jesteś oczywiście samowystarczalny. Dasz sobie radę. Nie zabiegaj, gdy ktoś tego nie chce, czy nie docenia. Po prostu idź śmiało przed siebie. Ty jesteś światłem. I światła zapraszaj do swojej przestrzeni. Nie chmury czarne i nie walkę. Światła zapraszaj. Taka nauka jest dla was dzisiaj dana. A błędy swoje naprawiaj. Patrz i ty, i ty. Naprawiaj. Tam, gdzie można jeszcze to zrobić fizycznie, tak zrób. Powiedz, napisz, przeproś i naprawiaj. Gdy trzeba coś oddać, oddawaj. A nie głupiego tutaj udawaj. Zobacz dokładnie, co i gdzie trzeba zrobić. I zdecyduj wreszcie. Kochany, kochana, czy starym i gnuśnym chcesz być? Kogo udajesz? A kim jesteś naprawdę? Jaką rolę grasz i co z tego masz? Zobacz, zależy ci na ilości czy na jakości? Zobacz. I oczywiście ja mogę ci dać tutaj dużo, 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 dużo śmieci. A mogę ci też diament dać, jeden czysty. Wybieraj, człowieku. Już jaśniej się nie da do ciebie powiedzieć. Wybieraj, wybieraj. A teraz ci życzę pięknego poranka i dnia całego. Do ciebie należy twe życie. Nie do mnie, nie do niej, do ciebie właśnie. Wybieraj.